W dzisiejszym magazynie Kulturka Ozzy z największym sukcesem komercyjnym, wokalista Ghosta wypowiada się na temat Spotify, nowa płyta Behemoth i nowe wydawnictwo wokalisty System of a Down. Cześć, z tej strony Bartek. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym magazynie Kulturka na naszym kanale. Dzisiaj, tak jak w ostatnim odcinku poświęconym zespołowi Black Sabbath, zastępuję Huberta, bo jak napisał Wam na karcie społeczności, znajduje się teraz w szpitalu i chwilowo nie jest w stanie nagrywać. Dzisiaj standardowo, jak co tydzień przejrzymy sobie internetową prasę dotyczącą świata kultury, głównie oczywiście muzyki. W dzisiejszym magazynie przyjrzę się artykułom ze stron terasmuzyka.pl oraz filmweb.pl. Standardowo, na początku przypominam, że jeśli lubicie tę serię i chcecie pomóc nam w rozwoju tego kanału, możecie zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę, komentarz i oczywiście suba dla pełnej kulturki. Naprawdę doceniamy wasze zaangażowanie i będziemy wam ogromnie wdzięczni, a wy będziecie po prostu na bieżąco z muzycznymi treściami. Temat Spotify i generalnie serwisów streamingowych zajmujących się muzyką to wśród muzyków gorący temat. Jedni nie przebierają w słowach, wypowiadając się na temat takich serwisów, mówiąc, że zarabiają po prostu grosze, udostępniając swoją muzykę tam. Inni chwalą takie rozwiązania, często po prostu rozumiejąc perspektywy konsumenta. Ostatnio na ten temat wypowiedział się Tobias Forge z Ghost, który w wywiadzie dla Talking Rock powiedział: Oczywiście, żebym wolał, żeby był rok 1985, ale nie jest. A Spotify, szczególnie Spotify i niektóre podobne usługi wyciągnęły muzykę z mrocznych wieków, które panowały 10-15 lat temu, kiedy nie było nic, wszystko się sypało. Spotify przynajmniej dał wytwórniom powód do inwestowania znowu w zespoły, a tego brakowało w 2007 roku. Wówczas wytwórnie nie chciały inwestować, bo inwestycje przynosiły tylko straty. Cieszę się więc, że tak jest. W komentarzach możecie napisać, jak wy to widzicie, jak postrzegacie serwisy streamingowe z perspektywy konsumentów. No, chyba że ogląda nas ktoś, kto wypuszcza swoje utwory na Spotify jako artysta. To tym bardziej ciekawi jesteśmy opinii. Zapraszamy do dyskusji w sekcji komentarzy. Zespół Motley Crue właśnie zakończył stadionową trasę koncertową, która pierwotnie miała odbyć się w 2020 roku. Grupa powróciła na scenę po raz pierwszy od 2015 roku, kiedy to miała przecież pożegnać się ze swoimi fanami. W wywiadzie dla Entertainment Online basista Nikki Sixx przyznawał, że jest zadowolony z trasy, ale początkowo był do niej nastawiony sceptycznie. Cieszę się, że ją zrobiliśmy. A wszystko zaczęło się 3 lata temu, gdy wyszedł film. Zawiesiliśmy zespół, mieliśmy dość tras. Graliśmy je przez 35 lat. Gdy dostałem telefon od managementu, powiedziałem nie, a oni: nawet nie wysłuchałeś, co chcemy powiedzieć. Zaproponowali 8 koncertów. Powiedzieliśmy nie, to za dużo pracy. Ale powiedzieli wtedy, że nie chodzi o 8 halowych koncertów, a 8 stadionowych. Powiedziałem, zadzwonię do Tomiego. Powiedziałem mu, że chcą, żebyśmy zagrali trasę. Ale on odmówił, bo chciał, żebyśmy trzymali się tego, co postanowiliśmy. Ale z 8 koncertów zrobiło się 16, a potem 36. Właśnie zagraliśmy na 36. stadionie, a w kolejnym roku i jeszcze następnym czeka na nas 120. Cieszymy się, że jednak się zgodziliśmy.
Nick Mason i David Gilmour pod szyldem Pink Floyd zarejestrowali w tym roku singiel Hey Hey Rise Up, z którego dochód został przeznaczony na rzecz Ukrainy. O tym, czy legendarna grupa planuje jeszcze jakieś kroki, opowiedział perkusista Nick Mason w wywiadzie dla Ultimate Classic Rock. Jesteśmy w miejscu, w którym chyba nikt nawet nie rozważa nagrania kolejnej płyty Pink Floyd czy czegoś innego. Ale świetnie byłoby wystąpić przy okazji jakiegoś charytatywnego koncertu. Wiem, że to brzmi banalnie, ale czegoś w rodzaju Live Aid. Uważam, że Live Aid był znakomity. Dziś brakuje postaci na miarę Nelsona Mandeli, ale gdyby znalazł się ktoś, komu udałoby się zebrać zespoły, chętnie byłbym tego częścią. Nie chodzi tu o walkę z Rosją, ale o coś bardziej humanistycznego, o pokój na świecie, o wykorzystanie muzyki dla dobrych celów i zmian społecznych. Zespół Sabaton, choć przez niektórych nietraktowany poważnie, cały czas konsekwentnie pnie się po szczeblach swojej kariery i zdobywa coraz większą popularność. Basista zespołu Par Sandstorm w wywiadzie dla Metal Rules został zapytany o to, czy jego zespół będzie kiedyś w stanie zastąpić tak ikoniczne zespoły jak Iron Maiden czy Judas Priest. Odpowiedział: Zobaczymy. Po pierwsze, nie chcę, żeby przechodzili na emeryturę, choć każdego to czekam, także nas. Mam nadzieję, że to odległa przyszłość. Po drugie, nie skupiamy się na tym, co robią inni. Skupiamy się na tym, co robi Sabaton, a teraz radzimy sobie całkiem dobrze. Wciąż się rozwijamy i gramy dla tylu ludzi, dla ilu się da. Mam po prostu nadzieję, że ktoś zajmie miejsce tych zespołów, gdy przejdą na emeryturę. Mam nadzieję, że będą nowe zespoły. Jeśli wśród nich znajdziemy się my, będę szczęśliwy. Ale zobaczymy. To zależy od publiczności. Zespół Paramore powraca. Grupa już 28 września wyda singiel This Is Why i będzie to pierwszy premierowy materiał kapeli od 5 lat. Rock and Roll Hall of Fame to twór dla niektórych prestiżowy, ale przez wiele heavy metalowych zespołów po prostu olewany. Olewany w dużej mierze pewnie dlatego, że heavy metalowi artyści są olewani przez Rock and Roll Hall of Fame, które często do swojej alei sław zamiast naprawdę gigantycznych, zasłużonych dla muzyki rockowej i metalowej zespołów wprowadza mniej uznanych artystów. Jednak zaszczytu wprowadzenia do Rock and Roll Hall of Fame dostąpił w 2006 roku zespół Black Sabbath. Wówczas na ceremonię nie został zaproszony Ronnie James Dio, który współtworzył zespół w latach 1979-1982, doprowadzając go do kolejnych wielkich sukcesów. W swojej ostatniej wypowiedzi nawiązał do tego perkusista Vinnie Appice, który współpracował z Dio. Szefowie Hall of Fame to banda pieprzonych dupków. Ile Sabbath musieli czekać? W końcu 16 lat temu ich dopuszczono. Byłem w tym muzeum i nie ma tam zbyt wiele o Ronim. O co z tym chodzi? Rainbow, Man on the Silver Mountain, Long Live Rock and Roll, a potem Sabbath, album Heaven and Hell i reszta płyt, które zrobiliśmy jako Dio. A oni tam zaprezentowali go z jakimś absurdalnym 12-calowym talerzykiem.
Robb Flynn w wywiadzie dla Metal Globe przyznał, że trasa koncertowa jego zespołu Machine Head ze Slayerem w 1994 i 1995 roku była dla niego spełnieniem marzeń. Machine Head wówczas był tuż po wydaniu swojej debiutanckiej płyty. Flynn mówił: To było spełnienie marzeń. Trasa wyniosła Machine Head do stratosfery. Dużą zasługę miał w tym Kerry King. Naprawdę w nas uwierzył. Wcześniej widziałem Slayera najwięcej razy z thrashowych zespołów. Jeździłem z kolegami do LA, Sacramento, Fresno, bo uwielbialiśmy Slayera. A potem zabrali nas do Europy i na koncerty w Ameryce. 5 miesięcy graliśmy ze Slayerem. Mogłem obejrzeć 88 koncertów Slayera za darmo i widziałem każdy z nich. Nie było koncertu, którego nie oglądałbym choćby w kawałku. Serj Tankian zapowiedział nowe wydawnictwo. Będzie to epka zatytułowana Perplex Cities, która światło dzienne ujrzy już 21 października. Tak wokalista System of a Down mówi o płycie. Zawsze staram się tworzyć nowe i interesujące sposoby komunikacji z ludźmi poprzez moją muzykę. Do poprzedniej płyty EP Elasticity stworzyliśmy świetne klipy, więc na Perplex Cities chciałem stworzyć coś innego. Tym czymś innym, nowym ma być Arloopa App, czyli aplikacja umożliwiająca immersyjne doświadczenie twórczości Tankiana. Pierwszy z nich już się na niej znajduje. Tak prezentuje się tracklista epki i jej okładka. Zespół Smashing Pumpkins zapowiedział, że jego nowy album zatytułowany będzie Atum i będzie trzyczęściową rock operą liczącą 33 utwory. Będzie to także kontynuacja płyt Mellon Collie and the Infinite Sadness oraz Machina The Machines of God. Pierwsza część płyty ukaże się 15 listopada, druga część 31 stycznia, a trzecia 21 kwietnia. Pomiędzy premierami poszczególnych części będziemy jednak dostawać co tydzień nowy utwór Smashing Pumpkins. Pierwszy singiel zatytułowany Beguiled jest już dostępny w sieci. Wydany niedawno album Patient Number 9 Ozzy'ego Osbourne'a znakomicie radzi sobie na listach sprzedaży na całym świecie. W całej swojej solowej karierze Ozzy nie miał tak dobrych wyników jak teraz. Patient Number 9 trafił na drugie miejsce w Wielkiej Brytanii, Australii i Finlandii, co jest najlepszym wynikiem w tych krajach w karierze Ozzy'ego. Po raz pierwszy Książę Ciemności zaliczył też sam szczyt w Kanadzie. W Niemczech płyta również znalazła się na drugim miejscu, ale tam wyrównała wynik poprzedniego albumu Ordinary Man. Podobna sytuacja ma miejsce w Stanach Zjednoczonych. Ten album znalazł się na trzeciej pozycji, wyrównując wyniki Ordinary Man i Black Rain. Lepsze wyniki na listach Ozzy osiągnął tylko z Black Sabbath, szczególnie z wydanym w 2013 roku albumem 13, który na wielu rynkach dotarł na pierwsze miejsce. A wy słuchaliście już nowej płyty Ozzy'ego? Dajcie znać w komentarzach, co na jej temat sądzicie. Zespół Deep Purple oficjalnie powitał nowego gitarzystę Simona McBride'a w swoich szeregach. Zespół napisał w swoich mediach społecznościowych: Jesteśmy podekscytowani tym, że Simon zgodził się do nas dołączyć. Simon gra na poziomie najlepszych. Oczywiście Steve'a nie da się zastąpić, podobnie jak Richiego, a Steve ma duży dorobek z Deep Purple. W Simonie nie znaleźliśmy zastępstwa, a wyjątkowo utalentowanego i ekscytującego gitarzystę.
Niedawno miała miejsce premiera nowego albumu zespołu Behemoth. Panowie zaprezentowali również na swoim kanale YouTube świetny występ nagrany na szczycie warszawskiego Pałacu Kultury. Zerknijcie sobie na to, bo naprawdę światowa półka i realizacja po prostu top. A co do samego albumu, o płycie krążą w internecie mieszane opinie i recenzje. Od zachwytów po komentarze, że jest to najnudniejszy album Behemotha w całej ich karierze. Wiele opinii sprowadza się jednak do następującego argumentu, że Behemoth okopał się w bezpiecznym dla nich miejscu, korzysta z zasobów, które wypracował już lata wcześniej, jest mało odważny, natomiast niesamowicie solidny, a sama płyta jest dopieszczona zarówno dźwiękowo, produkcyjnie, jak i pod względem wizualnym i tego, jak dobrze wykonany jest chociażby winyl czy kompakt. Ciekawi jesteśmy waszej opinii, a wiemy, że są u nas fani Behemotha. Dajcie więc proszę znać w komentarzu, jak wam siada nowa płyta i czy jesteście z niej zadowoleni. W niedawnym wywiadzie z hiszpańską gazetą La Vanguardia Woody Allen miał zapowiedzieć, że przechodzi na reżyserską emeryturę. Film Wasp 22, do którego zdjęcia mają rozpocząć się w przyszłym miesiącu w Paryżu, miał być ostatnim w karierze twórcy Annie Hall. Po zakończeniu przygody z kinem artysta miał skupić się na pisaniu powieści. O planach zakończenia filmowej kariery Allen wspominał po raz pierwszy w czerwcu tego roku w trakcie transmitowanej na Instagramie rozmowy z Alekiem Baldwinem. Reżyser wtedy mówił: Nie muszę marznąć zimą czy pocić się latem i wstawać o 5 rano, by przez cały dzień podejmować decyzje. Jestem w domu i nie mam do roboty nic poza ćwiczeniem, grą na klarnecie i pisaniem. Dużo więc pisałem. Napisałem kilka sztuk i pomyślałem sobie, a co gdybym nie zrobił już żadnego filmu? To miły sposób na życie. A potem pomyślałem, cóż, może zrobię jeszcze jeden czy dwa. Po newsie wypuszczonym przez hiszpańską gazetę w internecie zaczęła krążyć oczywiście informacja o emeryturze Woody'ego Allena. Później jednak jego rzecznik prasowy wydał specjalne oświadczenie, w którym zaprzeczył doniesieniom o rzekomej emeryturze jego klienta. Oświadczenie brzmi: Woody Allen nigdy nie powiedział, że przechodzi na emeryturę. Nie powiedział też, że pisze kolejną powieść. Powiedział, że myśli o tym, by nie robić więcej filmów. Robienie filmów, które bezpośrednio lub bardzo szybko trafiają na platformy streamingowe, nie jest dla niego tak przyjemne, ponieważ jest on wielkim miłośnikiem doświadczenia kinowego. Obecnie nie ma zamiaru przechodzić na emeryturę i jest bardzo podekscytowany, że będzie kręcił w Paryżu swój nowy 50. film. No i okej. To tyle w dzisiejszym magazynie Kulturka. Pamiętajcie, że jeśli lubicie tę serię i nasz kanał, możecie pokazać tutaj swoją aktywność. Łapki w górę, komentarze i subskrypcje. To wszystko jest oczywiście mile widziane i naprawdę doceniamy każde wsparcie z waszej strony. Pięknie dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce.